Edukacja to jest taki temat, który jest zawsze newralgiczny, bo widzimy, że ludzie zaczynają przykładać ogromną wagę do uczenia się swoich dzieci. I już zupełnie skończyliśmy. Mamy podłączoną szkołę w Drzonowie do pomp ciepła. Nie są to takie typowe pompy ciepła, które znamy z naszych domków czy gdzieś z jakichś historii medialnych, ponieważ odwierty tam były głębokości ponad 200 metrów. Więc to są naprawdę pompy wysokowydajne. Jest tam ogromna instalacja fotowoltaiczna na dachu, żeby pomniejszać tak jakby koszty, no bo pompy też pracują na prąd. Całe oświetlenie zostało wymienione w szkole na LEDowe, co poprawiło jakość funkcjonowania też obiektu i zmniejszyło zużycie tego prądu. Zmieniliśmy całą kotłownię, można powiedzieć, w tym obiekcie, dzięki czemu docelowo ten obiekt będzie bardzo nowoczesny i bardzo energooszczędny. I zbudowaliśmy wielofunkcyjne boisko, które stoi i czeka na dzieciaków do tego, żeby tylko było cieplej, żeby można było grać w gry zespołowe po raz pierwszy w szkole wiejskiej, w której do tej pory dzieci mogły ćwiczyć tylko i wyłącznie w piwnicy. To jest duża radość taka również we mnie, że dajemy na kilkanaście pewnie kolejnych lat takie narzędzia, które pozwolą tym dzieciakom z tamtej części gminy funkcjonować w dużo lepszych warunkach.